Witajcie, dzisiaj pokażę, jak korzystać z kafelków w systemie Windows 11 znanych z poprzednich wersji systemu. Musimy zainstalować program, aplikację Live Tiles Anywhere. No więc instalujemy. Otwieramy aplikację. No i pojawiło się okno aplikacji. I teraz tak, tutaj mamy All Apps, wszystkie aplikacje. Możemy sobie po prostu z tych, które są, że tak powiem, zespolone z naszym środowiskiem Windows 11 domyślnie, czyli mam na myśli tutaj naszym interfejsem nowym w Windows 11, możemy sobie je po prostu, klikamy prawym i stworzyć widget, czyli kafelek. Możemy sobie w dowolnym miejscu go zamieścić. Wszystkie te, które posiadamy w systemie. Kolejny widgecik. Jak widzicie, kafelki działają. No nie wiem, co tu jeszcze. Jeszcze jedną dodamy aplikację. Oczywiście po kliknięciu na aplikację ona się nam uruchomi, tak jakbyśmy ją uruchamiali tutaj z tego środowiska. No i teraz jeszcze Wam pokażę, jak możemy sobie stworzyć, bo nie wszystkie tutaj aplikacje są widoczne domyślnie. Niektóre po prostu uruchamiają nam się, nie wiem, tam na przykład coś pobraliśmy i bezpośrednio z folderu pobrane. I teraz tutaj mamy wizualne, wszelkie opcje wizualne, możemy sobie stworzyć kafelek, dodać, wzorować się na innych. Oczywiście jest to forma kodu, także kodowania możemy sobie zrobić najprościej element do uruchomienia, podać URL na przykład poprzez wybranie położenia tej aplikacji, której tam nie ma, tak domyślnie, czyli na przykład Windows z poprzedniego materiału aplikacja, tak, jeszcze jej nie odinstalowałem. I tutaj możemy sobie stestować, czy ona w ogóle działa, czy nie działa. Czasami te ścieżki różnie są rozpoznawane. Jeszcze raz zobaczmy. OK. Jeszcze nie działa. Odświeżymy, jeszcze raz spróbujemy. Też nie działa. Możemy dodawać dodatkowe atrybuty.
Tutaj możemy też przenosić. Kurczę, nie wiem, dlaczego tu nie działa. O, widzicie? Teraz zaskoczyło. Ok, po prostu nie rozpoznawał formatu. Troszkę to trwało. Test run. O, jak widzicie, też można uruchomić. Czyli stworzyliśmy sobie swój kafelek. Ok, aplikacja się uruchamia z kafelka. Save. Teraz możemy zamknąć edytor. Oczywiście zapisujemy. No i mamy kafelek i też możemy go dodać jako kafelek na pulpit i zamieścić. No i to wszystko w tym materiale. Aha, nie zapominajcie o tym, żeby uruchamiać bądź nie tą aplikację jako autostart. Tego chyba już nie będę pokazywał, jak to zrobić. Ona domyślnie jest uruchomiona. Tutaj jeszcze sprawdzę, jak to jest z tym uruchamianiem. Nie widzę tej aplikacji tutaj. Jest. Włączona jest domyślnie. To tyle, dzięki, cześć.